Na stoku Góry Oliwnej, tuż na skraju Doliny Cedronu, wznosi się okazała Bazylika Wszystkich Narodów. Została ona wybudowana, aby ochronić w swoim wnętrzu skałę, przy której w ostatnią noc przed swoim pojmaniem modlił się Pan Jezus. Na zewnątrz rozpoznawalnym elementem bazyliki jest bogato złocona mozaika w stylu bizantyjskim. Umieszczona na frontonie fasady przedstawia scenę modlitwy w ogrodzie. Obraz ten, często reprodukowany na widokówkach, przypomina pielgrzymom, ku czci jakiego wydarzenia postawiono to sanktuarium. Chrystus na mozaice przedstawiony jest jako ten, który nosi wszelkie ludzkie cierpienia. Wewnątrz Bazyliki Agonii, również taka nazwa jest używana, panuje półmrok, zapewniający niezapomniane wrażenia. Są one jeszcze intensywniejsze, gdy rozejrzymy się wokół dwunastu kopuł wypełnionych błękitnymi, granatowymi, mieniącymi się mozaikami. To pamiątka po fundatorach tej świątyni. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym konsorcjum dwunastu państw zleciło włoskiemu architektowi Antoniowi Barlucciemu stworzenie właśnie tej nowej świątyni. Na wschodniej ścianie świątyni w apsydzie mieści się dużych rozmiarów mozaika ilustrująca modlitwę Jezusa w ogrodzie. W bocznych nawach widać kolejne wydarzenia tego wieczoru. Zdradziecki pocałunek Judasza oraz pojmanie Jezusa w ogrodzie Getsemani. To ostatnie przedstawienie ufundowali polscy żołnierze stacjonujący w Palestynie w czasie drugiej wojny światowej z armii generała Andersa. Centralnym punktem świątyni jest tak zwana skała Konania, znajdująca się przed ołtarzem głównym. To przy niej w ostatnią noc przed pojmaniem modlił się Jezus, prosząc: Ojcze, oddal ode mnie ten kielich.
W prawej nawie świątyni znajduje się wspomniana już wcześniej mozaika przedstawiająca pojmanie Pana Jezusa. To właśnie tę mozaikę ufundowali polscy żołnierze z armii generała Andersa. W prawym dolnym rogu mozaiki widnieje polski orzeł. Źródła historyczne wspominają o pierwszej kaplicy w tym miejscu już w czwartej ćwierci czwartego wieku. Przetrwała ona do trzęsienia ziemi w roku siedemset czterdziestym siódmym. Później opiekę nad tym miejscem objęli krzyżowcy. Postawili oni nowy kościół, który symbolicznie dotykał skały trzema absydami. Świątynia opuszczona po roku tysiąc trzysta czterdziestym piątym powoli popadła w ruinę. Z nadejściem dwudziestego wieku przeprowadzono wykopaliska archeologiczne i zlecono budowę nowej świątyni, podziwianej przez nas po dziś dzień. Bazylikę Agonii okala piękny ogród oliwny zwany Getsemani. Jest on utożsamiany z tym, w którym Jezus spędził ostatnie chwile na wolności, modląc się przed swoją męką. Tutaj także został zdradzony przez Judasza pocałunkiem. Chrześcijanie wierzą, iż rosnące tu drzewa pamiętają czasy Chrystusa. Jest to całkiem możliwe, bowiem długowieczne korzenie drzewa oliwnego dają początek kolejnym, nowym, zielonym pędom. Niektórzy wspominają, że to tu, w tym ogrodzie, powiesił się Judasz. Nazwa Getsemani pochodzi od tłoczni oliwnej, znajdującej się niegdyś na posesji w pobliskiej grocie Pojmania.